Witamy Państwa w sekcji kanału Biblioteka dla kolekcjonerów od aukcji Violity. Kolejną książką, którą proponujemy do przeczytania, jest katalog trojaków i szóstaków Zygmunta III Wazy z 1618 do 1627 lat emitowania. Katalog obejmuje prawie wszystkie typy trojaków i szóstaków Zygmunta III. Po raz pierwszy opublikowano dużą ilość nieznanych wcześniej rodzajów monet. Po raz pierwszy w nauce numizmatycznej zostały wyróżnione grupę trojaków emitowanych przez administrację hetmanów Ukrainy. Katalog będzie interesujący dla uczonych numizmatyków, kolekcjonerów, historyków i etnografów. Pospieszcie się, nakład książek jest ograniczony. Co więcej, tylko na aukcji Violity macie wyjątkową możliwość zakupu katalogu z autografem autora. Warunki i linki do strony aukcyjnej z książką można znaleźć w opisie pod filmikiem. Dziękuję za oglądanie. Kolekcjonuj historię razem z aukcją Violity.